Witanski! Ja jestem Boguś, a to jest kanał Kto nie ma w głowie, ten ma w nogach i dziś pierwszy oficjalny unboxing. Dzisiejszym największym bohaterem odcinka jest Przemek Sałata, który ogarnął nam temat baneru zlotowego. Już wiem, że w tej rakiecie jest baner na drugi mazurski zlot pasjonatów poroży, który będzie, odbędzie się piętnastego maja w tym roku, ale o tym później. Ale kurde, Przemo tak mi dzień zrobi, bo poniedziałek jakoś nie wiedziałem, co począć, a tu kurier trąbi, patrzę, wyłazi z taką rakietą i tutaj no zdziwko moje. O, dzisiaj będę miał okazję też użyć włóczykija. Mogę powiedzieć, że kupiłem ten nóż specjalnie na taką okazję jak ta. Nie, to akurat ściema, ale grzeję zaraz tą rakietą na, na podwórko, bo w domu nie będę miał gdzie tego rozłożyć. Wiem, że, wiem, że tu jest baner. I tutaj też od razu Przemek zabił wszystkie te mity o tej chciwości poznaniaków, bo miał być jeden baner na zlot, a jest, jest o wiele <laughs> więcej. To zaraz pokażę, rozwinę to na podwórku. Ale no mówię, jest czad, czad, wielkie dzięki dla, dla Przemka, bo naprawdę w tych czasach, gdzie każdy się patrzy i tylko czyha, żeby nas puknąć w rogi czy rąbnąć po kieszeni i nawet rodzona żona szpary nie kopsnie bezinteresownie, a tu proszę, chciało mu się, wysłał wszystko na swój koszt dosłownie, no. Dzięki, dzięki wielkie, nachapałem się za przysłowiowy damski, ale to też fajnie jest, bo ta chciwość poznaniaków niby taka, nie, a tutaj też kolejne przecież Janusz z Rafałem też fanciory kapitalne mi przywieźli, co, gdzie to, coś ktoś tu ściemnia, zawiść ludzka zwykła i tyle, ale dobra, nie ten, nie przedłużam, nie otwieram tutaj, bo idę na podwórko i wiem, że muszę celebrować bardzo to otwarcie, bo ostrym nożem mogę narobić siary, także grzeję, rozpakowuję, widzimy się już na podwórku. Teraz delikatnie, aby, aby, tylko, tylko, ciut, ciut. <laughs> Nie no, nie będę ryzykował tego jedną ręką. Lecim, ale włóczyki jak fajnie, co? <laughs> Udało się. Brawo ja. <laughs> I zaraz rozwijamy. Nie no, Przemo się spisał bez dwóch zdań. Mega, mega są te banery. I moje dwa są zaje. Zaje luks. Tutaj nieskromnie powiem, że to logo to mi wyszło klasa. <laughs> Ono jest tak czaderskie, że szok. Normalnie nic nie trzeba ten, nic nie trzeba czytać, żeby wiedzieć, o co chodzi. No, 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 nie wstydzimy się, nie zasłaniamy twarzy. Co to, to, to. <laughs> Ale jest czas, zaraz ten. Wejdę jeszcze do środka, nagram, powiem kilka słów o, o samym zlocie. Co i jak, ale jest naprawdę temat, klasa. Przemek, jeszcze raz wielkie dzięki od organizatorów i ode mnie. Naprawdę mega, mega banery. Masz u nas dobro gorzałe. A jak pojawisz się kiedyś na zlocie w kolejnej edycji, to będziesz siedział w loży V I P. <laughs> Uhuhu, ale klasa, klasa.
Tutaj dla tych, co nie mogą przesłuchać mojego gadania, to samo mogą przeczytać wszystko. Już zakończę <laughs> podziękowania dla Przemka, bo ileż to można ochów i achów, ale spisał się. Dzięki wielkie jeszcze raz. Chociaż tutaj też kanał ma szczęście do tych Przemków, bo Przemek Geisler też fajne fanciochy wysłał na nagrody w konkursie i ogólnie dla mnie, ale już nie o tym teraz, o najlepszej imprezie w Polsce związanej z porożami. Drugi mazurski zlot pasjonatów poroży odbędzie się piętnastego maja w tym roku od godziny dziesiątej. Ja byłem w zeszłym wcześniej, też już było troszeczkę ludzi, ale impreza przez pryzmat tej pierwszej, gdzie ludzie naprawdę, wiele osób się wahało jeszcze już po, po zlocie, gdzieś tam na parkingu pokazali mi swoje poroża i ten, to w tym roku od razu mówię, nie ma co się wahać, tutaj też nie ma, nie ma co się zniechęcać, że niby wystawa okazowych poroży. Nieprawda, można zaprezentować każde. Mogę się założyć, że można przyjechać z jednym parostkiem, wystawić go i nikt z tego powodu nie powie złego słowa. Wszyscy mile widziani, każda kolekcja, nawet najmniejsza. Ja w tamtym roku miałem trzy zrzuty, dwie rosochy chyba i tyczkę jedną od jelenia. A naprawdę warto jechać, warto popatrzeć, bo jest, jest co zobaczyć i ta atmosfera, ja bym w życiu nie uwierzył, że to są ci zawistni tacy <laughs> zbieracze poroży, którzy gdzieś tam przebijają opony i w ogóle konkurencji, bo naprawdę mega, mega, mega atmosfera, konkursy, nagrody, jest co wypić, jest co zjeść, jak coś się, jak ktoś się dobrze zakręci, to jeszcze coś innego sobie zrobi, ale naprawdę mega, mega i tak jak mówię, zapraszamy wszystkich, wszystkich bez wyjątku, młodych, starych, dorosłych, <laughs> niedorosłych, każdego, każdego jednego. Wszyscy widzimy się na imprezie i tak jak mówię, każda kolekcja nie ma jakiegoś kryterium, że tylko świeże z tego roku, czy nie wiem, same znalezione. Można przywieźć wszystko. Znalezione, kupione, kradzionych nie polecam, ale naprawdę pokazujemy wszystko, wszystko i nie ma, że tylko jakieś tam kloce. Każda kolekcja zaczynała się od pierwszej tyki, to na pewno nie był jakiś kloc pięć kilogramów. A jest co zobaczyć, jest co... No jest czas spędzony z ludźmi z taką samą pasją jak nasza, także mówię, zapraszamy wszystkich, widzimy się na zlocie. Do zobaczenia piętnastego maja w Czarkowym Grądzie, koło Szczytna. Tu jeszcze numery do organizatorów, ale w opisie filmiku też gdzieś tam je wrzucę. I tutaj też nie ma obowiązku jakiegoś dzwonienia, zapowiadania się, można śmiało wpadać z ulicy bez żadnych telefonów, bez żadnego ten miejsca, wystarczy dla każdego. Wiadomo, że jak ktoś zadzwoni, może jakiś tam ma swój ulubiony numer, to zaklepie, nie? Stanowiska do prezentacji poroży, ale jak ktoś nie ma, tak samo wpada z ulicy, cześć, cześć, rozkłada się i I wszystko jest cacy, nikt go nie będzie jakoś tam specjalnie ścigał za to, że on nie dzwonił, bo no też nie ma co zawracać chłopakom, za dużo gitary mają, swoich zajęć mnóstwo. A tak jak mówię, no pfu, grzechem jest nie odwiedzić tej imprezy, bo jest naprawdę zacna. W tym roku też jest to mocna, z tego co mi wiadomo, ekipa <laughs> z YouTube'owych twórców o tej tematyce porożowej się wybiera. Także miło będzie spotkać. Ogólnie no naprawdę jest masa fajnych ludzi tam. Także zresztą już nie reklamuję. Widzimy się i tyle. Nara!